I tak tam zmierzam, tak. <laughs> Nie mam zbyt wiele do gadania. <laughs> Poznajecie ten statek? Kiedyś był to po prostu okręt kapitana Fargo, okręt piratów. A jest czemu? Pytam się, czemu jest to okręt wycieczkowy? I w dodatku, czemu ci półludzie służą ludziom? Czemu się szerzy taki rasizm? Do czego to doszło? Ciekawe. Też chcę tam wejść. <laughs> Co my tu mamy? Właściwie to teraz jeszcze nie muszę iść zobaczyć. Tak, teraz w sumie gdzie powinniśmy iść? Zacznijmy od tego miejsca. I oto nasza syrena rozmawiająca z kapitanem Fargo. Minęło trochę czasu, Irenes. Widzę, że dorosłaś. Fargo, wcale się nie zmieniłeś. Dalej toniesz w pamięci o przyszłości. Co ty możesz wiedzieć? Straciłem wszystko za to Zelbess. To nieprawda. Czemu ona mówi po niemiecku? Moja siostra pozostawiła nadzieję. Skarb, który może przynieść pokój między ludźmi i półludźmi. Masz na myśli Nikiego? Tak, i jego siostrę, Marcy. Słucham. Słucham. He? To dziecko umarło wraz z Zelbess, kiedy Lucia... Ty nic nie wiesz, prawda? Albo po prostu nie chcesz wiedzieć. Ech. Pamiętasz tylko to, co jest dla ciebie sprzyjające. Lucia chciała ratować moją siostrę Zelbess, ale udało jej się to zrobić tylko z dzieckiem Marcy. Lucia poczuła się odpowiedzialna i wspomagała Marcy z daleka przez jej życie. Spójrz na siebie. Gdzie jest stary ty, który miał pasję, aby budować nowy świat wraz z moją siostrą? Mówiłem ci już. Moja stara osobowość nie żyje. Czego chcesz? Nie potrzebuję być pouczany przez kogoś takiego jak ty. Rozumiem. Przejdę do rzeczy. Zabrałeś tą pieśń pół ludzi. Innymi słowy, chcielibyśmy, abyś uwolnił Mendelsa. Rozumiem. A dlaczego? Ty też znasz tą pieśń, prawda?
Ej, nie rób z siebie ignoranta, Fargo. Powinieneś wiedzieć dużo lepiej. Tylko wtedy, kiedy pieśń jest śpiewana ze specjalną mocą, jej efekty mogą być takie, jakie powinny. Moja siostra Zelbess już nie żyje, a ty zabrałeś Mendlsa. Marbule już nie ma prawdziwej mocy bez tej pieśni. Jest to teraz po prostu miejsce dla potworów zła. Ciekawe. Ale co z tego? Nie chcę nikogo w Marbule. Mi to po prostu odpowiada. Jak długo chcesz być jeszcze uparty? Marbule, które kiedyś znałeś, już nie istnieje. Znajdziesz tam teraz tylko koszmar. Otwórz oczy i spójrz na rzeczywistość. Nie wypuszczam Męca, czegokolwiek byś nie powiedziała. Dobrze. Nie będę ci już przeszkadzać. Aczkolwiek nie odpuszczę sobie też odnowienia Marbule. Będę pracowała, aby sen mojej siostry się spełnił. Hej, witajcie nowi. Odpocznijcie i zostańcie tyle, ile chcecie. Ten statek należy do mnie, mnie i samego siebie. Chcę, żeby wszyscy cieszyli się pobytem w moim imieniu. Zostańcie tak długo, jak tylko będziecie chcieli. Szkoda. Potrzebuję znaleźć tego Mendlsa. Gdzie on może być? Nie dał mi żadnej podpowiedzi. Przepraszam, ale muszę wyjść. Pracować. Proszę, pozwólcie mi przejść. Szukamy Mendlsa Marbule. Wiesz może coś? Nie sądzę, żeby on tu był. Spróbujcie gdzieś indziej. Teraz proszę, muszę iść pracować. Cóż za ciekawy pracownik. Stwierdził, że on potrzebuje iść pracować. Potrzebuję wymopować się podłogi. Pozwól mi przejść. Dobra, idź, nie obijaj się. Nie obijać się! <laughs> Ten stary człowiek był kiedyś szefem w Marbule. A teraz spadł na totalne niziny, mopuje podłogi Zelbess. Za tymi drzwiami jest wielki szlem. Świat, gdzie słabi są ofiarami jest mocnych.
Siła jest sprawiedliwością. Tak przynajmniej twierdzi kapitan. Pozwolę wam przejść, jeśli uzyskacie jego pozwolenie. Dobra. Kapitanie, muszę ci złożyć wizytę. Kapitanie Fargo! Chodź tu. Fargo! Mamy sprawę. Chcielibyśmy przedostać się przez Wielki Szlem. Wielki Szlem, e? A, widać, że naprawdę wam zależy. Skąd przybyliście? Z Marbule. Co? Marbule? Co wy tu w ogóle robicie? Szukamy męstwa z Marbule. Ho, ho, ho. Przykro mi, ale nie ma nikogo takiego na pokładzie Zelbess. W dodatku nie chcę dziwaków niszczących zabawę na moim statku. Przepraszam, nie mogę wam na to pozwolić. Czy on się zaciąga? Ech. Ale czy to nie byłoby ciekawe? Ech. Celem założenia Zelbess była rozrywka. Co powiecie na to, żeby wypróbować wasze szczęście? Spróbować nasze szczęście? Tak, na dole jest kasyno. Jeśli wygracie, pozwolę wam przejść przez Wielki Szlem. A jeżeli przegracie, dajecie mi swoją łódź, która jest zadokowana. Co na to? Cholera, jeśli stracę łódź? No dobra. Z drugiej strony. Muszę się spotkać z tym męcem. Spotkam się na dole w kasynie. Tylko nie stchórzcie. <laughs> Cóż, kasyno, jak już sam wspominał, jest na dole. Nie! Znowu! O, odpuść już swoje starcze snef. Nie masz po prostu tego, czego potrzeba, żeby wygrywać. Najlepiej pracuj nad swoimi występami. To wystarczy. Nie! Pewnego dnia uderzę cię prosto w tą twoją brudną twarz całą kasą, którą tu wygram i wydostanę się z tego statku. Cóż, wygląda mi to na pechowca. No, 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 spójrzcie, kto tu przyszedł. Ten stary człowiek... Ech, cholera. Sugeruję, żebyś wam też się to nie stało. Chodziło mi nieco o to, że ten starzec przegrał całe swoje pieniądze i jest teraz tutaj niewolnikiem praktycznie. Przepraszam wszyscy. Czy mógłbym zwrócić waszą uwagę? Chcę zagrać się prywatnie z tymi tutaj. Moglibyście nas zostawić na chwilę? Oczyszczę was ze wszystkich długów, jakie macie. Mówisz poważnie, kapitanie?
A czy wyglądam na kogoś, kto żartuje? Okej! Kapitan jest naprawdę dobry, uważajcie lepiej. Odpuść im trochę, kapitanie. <laughs> Dzięki wszyscy. Niedługo powinienem skończyć. Tak samo jak ja właśnie w tej chwili kończę ten odcinek. Tą właśnie grę zademonstruję w kolejnym odcinku.